Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, jak chcą nam zrobić krzywdę z uchodźcami. W związku z uchodźcami chcą do nas wcisnąć tysiące, powyżej dziesięciu tysięcy albo jeszcze więcej uchodźców. Pamiętajmy, że dziesięć tysięcy uchodźców to w ostatecznym rozliczeniu jest sto tysięcy ludzi, bo łączenie rodzin. I to, że chcą doprowadzić do tego, żeby w Polsce byli nie tylko uchodźcy z Białorusi, ci, którzy przez granicę białoruską, ale uchodźcy z Grecji i Włoch. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania. Nim przejdę do tematu, dwa ogłoszenia. Jeszcze raz przypominam o zbiórce dla księdza Jochem, na samochód dla księdza Jochemczyka. To jest na zrzutce kropka p l, tam wszystko jest wyjaśnione, dlaczego to jest taka ważna i paląca sprawa, dlaczego ja tak to powtarzam. No i yy, przypominam też, że są, pojawiły się dwie książki. Ta najważniejsza, książka księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi, Sekta Bergoglio, o polskim kościele, o nas, o tym, co dzieje się w kościele powszechnym, o tym, co mamy robić. Bardzo ważna książka i też ważna, ale jakby bardziej szczegółowa książka Chrisa Klińskiego W mackach fundacji, pokazująca, co siły ciemności wyrabiają z nami i nie tylko z nami, za pośrednictwem fundacji. I teraz tak, mówiłem, że chcą sprowadzić do nas uchodźców z Włoch i Grecji, znaczy tych, którzy tam przebywają. O tym mówił jeden z biskupów, wpierw w wywiadzie radiowym, później Kaj opublikował jego wypowiedź. On mówił, że yy, mówi w imieniu Kościoła, prawda, że trzeba dziesięć tysięcy, korytarz humanitarny i dziesięć tysięcy uchodźców do Polski. Ale to jest, o tym już mówiłem tam w którymś z programów, natomiast dzisiaj chciałem powiedzieć o sytuacji, o której dowiedziałem się znowu tym takim nietypowym sposobem, dla mnie typowym. Znaczy dużo informacji ważnych uzyskuję dzięki Państwu, dzięki Państwa telefonom, mailom, es em esom i dziękuję za to bardzo i, i, i proszę o więcej. Zadzwoniła do mnie jedna pani i pyta się mnie, czy pan wie, co takiego zrobił biskup Rafał Markowski? Ja mówię, nie wiem, nie wiem. No to mi wyjaśniła, podała mi linki, No i zacząłem to sprawdzać. I tak, jest, i z tego wyszło, wyszła pewna szersza perspektywa, to nie jest kwestia tylko jakiegoś jednego biskupa Rafała Markowskiego. Między innymi <clears throat> te działania są prowadzone przez taką stronę, która nazywa się noiz, prawda? Noi i dwa z kropka p l. Kiedy wejdziemy na tą stronę i yy, poszukamy, kto nią zarządza, no to dowiadujemy się, że zarządza nią niejaka Oliwia Bosomtwe. Jest redaktorką naczelną. Ona wierzy, to tak pisze o sobie, że media potrafią zmieniać świat. W swoich tekstach zwraca uwagę na tematy związane z rasizmem oraz przybliża złożoną perspektywę tożsamościową czarnej Polki, która wychowała się w Nowym Sączu. W pracy dziennikarskiej angażuje się w walkę o prawa kobiet oraz społeczności L G B T plus. Należy do Rady Doradczej Fundacji Inspiring Girls Polska, której misją jest inspirowanie dziewczynek do tego, by były liderkami przyszłości. No to... <clears throat> I na tej stronie, znaczy, kto finansuje tą stronę? Kiedy zajrzymy pod kontakt, to dowiadujemy się, że poznajemy adres. Ulica Domaniewska czterdzieści dziewięć. Ktoś mógłby skojarzyć, że na Domaniewskiej czterdzieści dziewięć jest siedziba Ringier Axel Springer Polska, czyli niemieckiego koncernu. Natomiast jak zajrzymy, na tej stronie jest napis regulamin strony, zajrzymy tam pod ten regulamin, no to dowiadujemy się, że to jest Onet. Onet, który należy do Ringier Axel Springer Polska. I cóż takiego znajdujemy na tej stronie? Znajdujemy coś, co znajdujemy gdzie indziej, na YouTube, w różnych miejscach. Jest to wielkie hasło dzisiaj lansowane, szeroko lansowane. <clears throat> Jak wynika z różnych informacji w internecie oficjalnych, finansowane to jest przez różne koncerny, wielkie koncerny międzynarodowe. Hasło jest takie: nikt nie zasługuje na śmierć w lesie. Artyści apelują o pomoc humanitarną migrantom.
No i jest taki filmik, w którym pojawiają się różne znane osoby i y, mówią krótko, albo mówią tylko, nikt nie zasługuje na śmierć w lesie, albo mówią, umierają w lesie ludzie tacy sami jak my, w lesie na pograniczu Białorusi i Polski. My niczego nie żądamy, my żądamy, żeby pomoc medyczna tam mogła się w tym lesie pojawić, żeby uratować życie tych ludzi. I w tym spocie wystąpili między innymi Janusz Gajos, Tomasz Kot, biskup Rafał Markowski, Grzegorz Markowski, Antoni Pawlicki, Dawid Podsiadło, Magdalena Różyczka, Danuta Stenka, Martyna Wojciechowska, Magdalena Zawadzka i tak dalej. I y, ten spot, jak się go obejrzy, to to jest czysta emocja i to są takie emocje, które mają spowodować, że widz się popłacze i, i powie, no ten rząd to mordercy, bandyci, trzeba pomóc tym biednym ludziom, którzy umierają tam w lesie. Trzeba doprowadzić do tego, żeby służby medyczne zostały tam dopuszczone. I te czyste emocje no, są oczywiście oderwane od wszelkich faktów, od wszelkiej racjonalności. Bo co to znaczy, że mają być tam dopuszczone służby medyczne? Znaczy, samego tego określenia by wynikało, że tam dzieje się coś bardzo złego, ludzie umierają bez pomocy medycznej i to jacyś niewinni ludzie, biedni, którzy no, nie mają wpływu na to, że tam umierają, prawda? Znaczy chodzi o ludzi, którzy wtargnęli na teren Polski, popełnili to przestępstwo. To jest też zadziwiające, że no zawsze było tak, że przekroczenie granicy obcego państwa, znaczy jakiegoś państwa było wielkim przestępstwem. Jeżeli w trakcie tego przekroczenia popełniało się inne przestępstwa typu niszczenie mienia yy, publicznego, narażenie kogoś na utratę zdrowia lub życia, no to oczywiście kara więzienia się yy, zwiększała. <clears throat> Tutaj jest wtargnięcie na teren państwa, rzucanie kamieniami i tak dalej. I niektórzy ludzie próbują, niektórzy ci tak zwani uchodźcy, bo to nie są uchodźcy, to są poszukujący w większości, w zdecydowanej większości osoby poszukujące lepszego życia albo łatwiejszego życia, znaczy na przykład bez pracy. No i teraz oni próbują, część z nich próbuje się przedostać przez różne lasy, licząc na to, że, że tam nie zostaną złapani.
Te lasy są oczywiście patrolowane przez służby graniczne i przez wojsko i jeżeli znajdą kogoś, kto wymaga pomocy, to od razu, to nie robią tak, że go zostawiają w tym lesie albo go biorą za ręce i nogi i przerzucają <clears throat> przez granicę do lasu białoruskiego, tylko oczywiście udzielają pierwszej pomocy, wzywają karetkę pogotowia, która jest stosunkowo niedaleko, bo, bo wszyscy wiedzą, że coś takiego się tam dzieje i ta karetka pogotowia no, pomaga lub zawozi, jeżeli trzeba, do, do szpitala. Nikt nie zasługuje na śmierć w lesie. Jest to hasło, które jest absurdalne, bezsensowne, prawda? I teraz, ale ono emocjonalnie przekonuje, ja rozmawiałem z różnymi ludźmi, jakby nie z naszej bajki, z takimi, co to oglądają T V N tylko i czytają tylko Gazetę Wyborczą. No i oni, jak ci aktorzy, <clears throat> bo tutaj te nazwiska, które padły, no to są, to jest ten świat artystyczny, który nie myśli, tylko czuje, prawda? Emocje, aktor gra i nie mówię, że każdy aktor, z każdym aktorem tak jest, ale z wieloma aktorami tak jest, już nie mówiąc o tym, że jakoś tak dziwnie się dzieje, że jak weźmie udział w takiej akcji, to później ma rolę w serialach, na przykład w T V N-ie, a z tego wynika Piękny Dom, <clears throat> w Kazimierzu nad Wisłą na przykład. I na tej stronie jest też inny film, który zyskał nagrody, który został sfinansowany przez wielki koncern, który jest rozpowszechniany w internecie i pozycjonowany tak, żeby każdy mógł go obejrzeć. Ten film nosi tytuł Jestem i on jest w reżyserii Ogi Ugonoh i został zaprezentowany po raz pierwszy na konferencji Driven by Porsche. Porsche. Czyli zdaje się Porsche to finansowało. I na moje to jedną z głównych bohaterek tego filmu jest ta redaktor naczelna tego portalu Noise, o którym mówimy. Tam występują różni czarni Polacy i czarne Polki. Mówią o tym, że no niestety różnią się kolorem skóry, wielkością warg, włosami. I w pewnym momencie pojawia się młoda kobieta, półczarnoskóra, znaczy taka czekoladowa, skręconymi czarnymi włosami. To wszystko jest bardzo emocjonalne, z muzyką taką porywającą, taką no, tragiczną. No i ta młoda czarna Polka mówi, znaczy mówi trochę dłużej, ale ja zacytuję jej dwa zdania przez nią wygłoszone. Pierwsze zdanie. Nikt inny, tylko ja decyduję o tym, kim jestem. I drugie zdanie. Jestem Polką i nic z tego nie zmieni. No proszę Państwa, to na tej zasadzie to może nam y, się pojawić jakiś człowiek y, z Iraku, y, rodzony Irakijczyk, który, któremu się w Iraku z jakichś powodów nie podobało, wkroczy na nasz teren i powie: nikt inny, tylko ja decyduję o tym, kim jestem. Jestem Polakiem i nic z tego nie zmieni. Prawda? Znaczy, paranoja, absurd. To nie jest tak, że yy, aktem woli każdy człowiek na świecie może zadecydować, że jest Anglikiem, Francuzem, Niemcem, że on musi żyć pod Rzymem, czy pod Warszawą, czy w Warszawie, yy, czy w Paryżu. Dlaczego jest obywatelstwo? Dlaczego nie można mówić, żaden człowiek nie jest nielegalny? Ludzie są nielegalni, jeżeli y, złamią pewne, y, znaczy ich działania są nielegalne. Nie oni są nielegalni oczywiście, ale, y, ale y, znaczy to też jest te, takie zdanie y, zrobione przez, sformułowane przez, przez manipulatorów. Prawda? Z jakiego powodu było tak, że pewni ludzie mają obywatelstwo polskie, inni mają czeskie, inni mają francuskie? Ja pamiętam, miałem kolegę i ten kolega, studiowaliśmy sobie razem w Akademii Teologii Katolickiej, to był początek lat osiemdziesiątych. I on wyjechał, uciekł, jak to się wtedy mówiło, do Francji. <clears throat> Ożenił się z Francuską, Francuską, która miała duże, piękne mieszkanie, zdobył dobrą pracę, zaczął sporo zarabiać. No i pewnego dnia przyszło wezwanie do wojska, ponieważ on uzyskał obywatelstwo francuskie i władze francuskie go zawiadomiły: jesteś obywatelem, masz francuskie obowiązki, masz dwuletnią służbę wojskową. I co ciekawe, ta służba nie była tak jak wtedy w P R L-u, że na dwa lata zamykali w jakichś jednostkach, tylko yy, On otrzymywał jakieś wynagrodzenie za to bycie w wojsku, był w domu, był w domu. Wychodził z domu siódma trzydzieści, o ósmej był w tym wojsku i wracał na siedemnastą, tak jakby do pracy chodził, prawda? Chodził do tego wojska. No i żona go rzuciła, a on stracił pracę, no bo nikt nie chciał czekać dwa lata, chociaż to jest jakiś obowiązek, żeby zapewnić ten powrót na stanowisko pracy. Prawda? Dlaczego o tym mówię? No bo bycie Polakiem pociąga za sobą pewne obowiązki, prawda? To nawet przy tym systemie prawnym, w którym my jesteśmy, to może Państwo pamiętacie, były takie afery, że jakiś Irakijczyk chciał uzyskać obywatelstwo polskie i już był bardzo blisko. No i jak był blisko, to go czekała ostatnia rzecz, egzamin. Egzamin z języka polskiego i egzamin z, z pewnej wiedzy o historii Polski, o ustroju Polski, o Polsce w ogóle. No i ten Irakijczyk ani nie mówił po polsku, ani, znaczy kiepsko tam coś, ja być twoja przyjaciela, ani nie, nie zamierzał zdobywać tej wiedzy, uczyć się czegokolwiek o Polsce, on miał Polskę gdzieś i posłał zastępcę za siebie z sfałszowanym dokumentem, prawda? No i go złapali i mu krzywdę zrobili, znaczy krzywdę, karę dostał. No czyli bycie obywatelem jakiegoś kraju, święty Tomasz z Akwinu mówił tak, że to jest porządek sprawiedliwości i to nie może być tak, żeby ktoś w pierwszym pokoleniu otrzymywał wszystkie te prawa jak rodzimy mieszkaniec danego kraju, bo ten mieszkaniec tego kraju nie tylko się w nim urodził, nie tylko w nim się wychował, nie tylko, tylko dla niego pracował, ale on się urodził z rodziców, którzy całe życie pracowali na ten, dla tego kraju. Ci rodzice urodzili się z rodziców, którzy całe życie pracowali i walczyli dla tego kraju i oddawali kraj, a oddawali krew, a tamci się urodzili z rodziców, <laughs> którzy też pracowali dla tego kraju. Wielopokoleniowa służba yy, dająca prawa. A poza tym yy, prawa zawsze tak było, teraz tak nie jest, ale zawsze tak było, że prawom towarzyszą obowiązki. Nie masz obowiązków, nie masz praw. Masz prawa, masz obowiązki. Prawda? A o obowiązkach polskich to dużo narodowcy mówili. Nie można pluć na, na swoją ojczyznę, nie można znieważać godła, trzeba yy, dbać o jej dobre imię, trzeba, jeżeli przyjdzie taka potrzeba, poświęcić dla niej życie, walczyć dla niej jako żołnierz, jako żołnierka, mówiąc dzisiejszym językiem. Prawda? Więc to wszystko jest nie tak.
Prawda? Ale to zmierza do tego, żeby wbić w głowy młodego pokolenia, że każdy może mieszkać w Polsce i każdemu się to należy i każdy, kto nam powie w oczy na ulicy, łamiąc i kalecząc polski język, ja jestem Polakiem, to jest Polakiem i jemu się wszystko należy, to co mnie, to co mojej babci, to co mojemu dziadkowi, którzy całe życie pracowali, walczyli, poświęcali się i, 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 i tak dalej. I zobaczmy jedną rzecz, że to jest też niesamowite, tak nie może być. No niby ten PiS mówi, że tam wykupił jakieś gazety od jakichś Niemców, ale nie może tak być, żeby ci, którzy mają swoje interesy w Polsce, którzy by chcieli, żeby Polska była słaba, którzy by chcieli, żeby Polski w ogóle nie było, którzy by chcieli, żeby tutaj byli Niemcy, były Niemcy, oni sobie swobodnie mogą działać na terenie Polski, prać mózgi Polaków, przede wszystkim młodych, bo ci są najbardziej podatni. I, a poza tym, to co mówiłem na początku, tu wyraźnie to wszystko zmierza do tego, żeby nas przygotować, żeby nas ugnieść, żeby tych młodych ugnieść, żeby wpuścić te dziesiątki czy setki tysięcy uchodźców. Dziękuję bardzo.